Poznaj Amikę DIM64D7EBOqD, zmywarkę nowej generacji, która łączy w sobie inteligentne rozwiązania technologiczne z wysoką wydajnością i niskim zużyciem energii. Jest to zmywarka do zabudowy o standardowych wymiarach. Sercem zmywarki jest bezszczotkowy silnik SilentDrive 2.0. Użycie takiej technologii zapewnia przede wszystkim cichszą pracę zmywarki, ale przekłada się także na dłuższą żywotność silnika. W zmywarce zastosowano dwa poziomy ciśnienia. Górny kosz dla delikatnego mycia, dolny kosz dla mocniej zabrudzonych naczyń czy garnków. Mamy dobrą wiadomość dla wszystkich, którzy musieli wycierać niedosuszone naczynia po swojej starej zmywarce. OpenDry to opcja automatycznego uchylania drzwi zmywarki w ostatniej fazie suszenia. Pozwala to na naturalne wyschnięcie naczyń bez konieczności ich wycierania. Funkcja pary Steam Power sprawia, że myte naczynia będą nie tylko lśnić czystością. Gorąca para użyta na końcu cyklu zmywania skutecznie pozbywa się również bakterii z naczyń. To doskonałe rozwiązanie dla osób, które mają małe dzieci i potrzebują dokładnie wymyć na przykład dziecięce butelki. Zastanawiasz się, czy zmywarka nadal zmywa, czy może już zakończyła cykl? Niebieska dioda Blue Dot Plus poinformuje Cię, czy zmywarka pracuje. Wówczas dioda będzie świecić światłem ciągłym. Kiedy możesz dołożyć zapomniane naczynia, wówczas światło miga. Oraz kiedy możesz wyjąć naczynia, bo zmywanie jest zakończone. Wówczas światło jest wyłączone. Silnik zbudowany w najnowszej technologii oznacza mniejsze zużycie energii. W połączeniu z innymi rozwiązaniami zastosowanymi w zmywarce otrzymujemy urządzenie, które pracuje w klasie energetycznej D. Masz salon połączony z kuchnią i szukasz urządzenia, które nie zakłóci Twojego wypoczynku czy też snu? W tej zmywarce niski poziom głośności, zaledwie 44 dB, uzyskano wygłuszenie specjalnymi matami wewnątrz obudowy, a także inwerterowy silnik. Zmywarka w jednym cyklu bez problemu poradzi sobie z umyciem aż 14 kompletów naczyń. Dodatkową przestrzeń zmywania uzyskano poprzez rozwiązanie Maxi Space 3, czyli trzeci kosz przeznaczony na sztućce z regulowaną powierzchnią. Potrzebujesz zmywarki z elastycznymi czasami zmywania? OptiTime to funkcja, za pomocą której zależnie od Twoich potrzeb możesz skrócić lub wydłużyć czas zmywania w danym programie. Cicha, oszczędna, perfekcyjnie myje i suszy naczynia, a także dzięki zastosowaniu pary zapewnia higieniczną czystość. Taka jest zmywarka Amica. Postaw na zmywarkę najnowszej generacji z szeroką gamą funkcji.